Dobrze. Głównym celem projektu jest rozwój infrastruktury kolejowej i połączenie miasta Wieluń z miastem Łodzią, tak? A w większej jakby perspektywie, co też było tutaj wskazywane przez przedstawicieli marszałka, to połączenie to jest trochę szersze, czyli można powiedzieć, że to jest odbudowa, rewitalizacja infrastruktury kolejowej od Bełchatowa w stronę również Wrocławia, tak, żeby utworzyć pewien ciąg komunikacyjny. Tak? Pierwszym oczekiwanym celem będzie czas przejazdu między Wieluniem a Łodzią, jest to około 1,5 godziny. Tak? Realizacja nastąpi poprzez budowę nowej tej linii kolejowej łączącej Chorzew Siemkowice z Wieluniem. To są te linie kolejowe, które zostały połączone, czyli linia 131, 181. Okres realizacji projektu to są lata 2021. W pierwszej kolejności, który etap już został zakończony, którego efektem jest wybrany wariant realizacyjny, to były prace studialne, które były realizowane w latach 2021-2022. I w ramach tamtego etapu też były przeprowadzone konsultacje społeczne, które z racji pandemii odbywały się w jakby wersji online, tak? I przedstawiciele i zarówno gmin, jak i tutaj marszałka, jak i też lokalni mieszkańcy brali w tych udział w tych konsultacjach. Teraz jesteśmy na etapie realizacji dokumentacji projektowej, która umowa została podpisana w 2023 roku i jej finisz to jest 2026. Rezultatem będzie uzyskanie pozwolenia na budowę oraz opracowanie dokumentacji wykonawczej. Kolejny etap to jest realizacja robót budowlanych, która jest planowana na lata 2026-2028 i projekt jest współfinansowany przez województwo łódzkie. W ramach studium wykonalności analizowane były trzy warianty, tak? Wariant, można powiedzieć, północny, środkowy i południowy. Na podstawie analiz studialnych, wielokryterialnych, gdzie były zarówno brane pod uwagę koszty realizacji, dostęp społeczeństwa do linii kolejowej, jak i wpływ na środowisko, został wybrany wariant łączący wariant pierwszy i wariant drugi. To jest tak zwany wariant W1+2, tak, który wychodzi z Chorzewia Siemkowice, przechodzi przez państwa tutaj rejony miejscowości Siemkowice, Drobnice, Wierzchlas i włącza się w posterunku odgałęźnym Ruda i potem jest dalsza część linii kolejowej do Wielunia. Państwa gmina to trzy właściwie przejazdy, które będą realizowane, czyli kategoria C, W pierwszej części Dziękdzieciów, potem jest ulica Częstochowska, to jest kategoria B i kategoria C. W ramach tej inwestycji te przejazdy charakteryzują się dwoma sposobami zabezpieczeń. Tak? Kategoria C to jest sama sygnalizacja, która ostrzega o zbliżaniu się pociągu. Kategoria B to jest sygnalizacja wraz z drągami rogatkowymi, które zabraniają wjazdu dodatkowo jeszcze na skrzyżowanie.
Forma znaczy nasza gmina.
Kolejnym elementem infrastruktury, który jest realizowany w Państwa gminie, to jest przystanek osobowy w Siemkowicach, tak? Czyli na drodze Częstochowskiej, czyli przy skrzyżowaniu właściwie z drogą Częstochowską. W tym miejscu jest realizowany przystanek. Ta przystanek będzie miał długość 150 metrów. Zostawiona jest rezerwa w przypadku konieczności rozbudowy tego przystanku do długości 200 metrów. Tak to wygląda na ortofotomapie. Mam nadzieję, że jest w miarę czytelny. Tak, jest to peron oczywiście jednokrawędziowy. Z punktu widzenia przepisów, które obowiązują obecnie, czyli to jest ustawa o transporcie kolejowym, odległości od linii kolejowej to jest 20 metrów, jakby elewacja budynku do osi torowiska, tak? Oraz drugim parametrem, który się pojawia, to jest 10 metrów od terenu kolejowego, czyli od ostatniego elementu infrastruktury. Znowu mamy do elewacji, jest to 10 metrów. Poprzednio był przekrój z peronem, tu jest taki już jednotorowy odcinek, ponieważ na Państwa obszarze gminy linia jest jednotorowa. Odległości są takie same. Tak, to jest przykładowy dla Państwa pogląd infrastruktury, która została zrealizowana w ramach inwestycji PKP PLK. Tak wyglądają obecnie budowane perony, z których Państwo też korzystają zapewne w innych lokalizacjach. Często pojawiające się pytania, które zapewne się pojawią również tutaj, tak? Czyli w ramach realizacji studium wykonalności były brane pod uwagę właśnie dostęp do instytucji publicznych, tak? Czyli możliwość poprawienia komunikacji, tak? A jednocześnie cały przebieg linii był tak wariantowany i tak rozważany, żeby utrzymać istniejące ciągi komunikacji, czyli zarówno przejazd Dziękdzieciów, tak, jak i Częstochowska jest utrzymany i są zaproponowane przejazdy kategorii C i B, mimo że przepisy kolejowe mówią o tym, że odległość przejazdów nie może być mniejsza, nowo projektowanych przejazdów nie może być mniejsza niż 3 km. Jednakże tutaj zamawiający zakłada wystąpienie o odstępstwo od tych przepisów celem utrzymania jak największej ilości przejazdów w Państwa gminie.
To jest koniec jakby tej prostej prezentacji dla Państwa, pokazującej cały przebieg. Chciałbym teraz pokazać Państwu, jak wygląda to już bardziej w Państwa
Przejazd będzie przez Częstochowską. Na pewno, bo przecież przecina Dziegieciów.
gminie, tak? Czyli mamy początek, przejazd Dzięgdzieciów.
Zobacz, Dziegieciów, Częstochowska.
Nie wiem, czy jeszcze Państwu może, o, tu widać Państwo zdecydowanie.
To Ignacowską. To Ignacowska droga.
W ramach tej inwestycji w rejonie tej drogi zostanie poprawiona jakby kąt skrzyżowania tej linii z linii kolejowej z drogą i ta droga powiatowa zostanie tutaj przebudowana w takim przebiegu zakładanym. Równolegle też celem utrzymania komunikacji zostanie wybudowana droga równoległa, aby te drogi, na których nie zostaną zabudowane przejazdy, miały utrzymaną komunikację z drogami publicznymi. Następnie jesteśmy w rejonie ulicy Częstochowskiej, gdzie mamy właśnie zlokalizowany przejazd kategorii B oraz peron jednokrawędziowy, który roboczo jest nazwany PO Siemkowice. Idąc dalej w stronę Wielunia, mamy kolejną drogę, która jest przecinana. Celem utrzymania jej komunikacji planowana jest budowa dróg równoległych aż do przejazdu kolejowego kategorii C. Tak? Idąc dalej w stronę Wielunia, przechodzimy przez tereny tutaj pól leśne i zbliżamy się do granicy państwa gminy. Tak? I tu jest już granica państwa gminy, tak, w tym momencie. Więc tak wygląda inwestycja w państwa gminie. Tak? Chciałbym jakby, mam nadzieję, że ta prezentacja przybliżyła zakres inwestycji i możemy w tym momencie przejść do dalszej części, czyli Państwa ewentualnych pytań, wątpliwości co do przedstawionego zakresu.
Dzień dobry, Magdalena Trzebuchowska, Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego. Proszę Państwa, na pierwszym etapie zgłosiliśmy ten projekt do programu Kolej Plus. Założenia projektu Kolej Plus przyjęte są uchwałą Rady Ministrów i zgodnie z tymi założeniami postępowaliśmy tak, jak to było zapisane wymaganiami projektu. W związku z powyższym na początku przygotowaliśmy studium planistyczno-prognostyczne, które zakładało planowane warianty przebiegu linii możliwe do zrealizowania. Tych wariantów było trzy. W ramach przygotowania tego studium wykonawca ma obowiązek zrobienia spotkań informacyjnych z społecznością lokalną.
Konsultacji.
Nie. Na tym etapie to nie są konsultacje, proszę Pani. Konsultacje takie, które są związane z prawem, są na etapie pozyskania decyzji o środowiskowych, decyzji środowiskowej. I takich konsultacji jeszcze nie było, dopiero one będą. W momencie, kiedy tutaj zakończymy proces projektowania, będzie przeprowadzona decyzja środowiskowa i dopiero na etapie decyzji środowiskowej prowadzone są takie konsultacje, które są konsultacjami stricte wynikającymi z przepisów prawa. Na tym etapie robimy kolejne spotkanie informacyjne. Te pierwsze spotkania informacyjne na etapie studium czy też koncepcji przeprowadzane były online, ponieważ to był czas, kiedy była pandemia i był COVID.
No ale to wszystko tłumaczy?
Wszystkie zaangażowane gminy były informowane i była prośba, żeby to gminy poinformowały mieszkańców, że będziemy mieli spotkania online. Były przeprowadzane, można było tam też się wypowiadać, można było <clears throat> zgłaszać swoje uwagi. To było protokołowane i odbyło się kilka takich spotkań. I naprawdę robiliśmy wszystko, żeby ta informacja do gmin dotarła i żeby gminy poinformowały mieszkańców. Trudno nam jest z poziomu też urzędu, czy tutaj PKP, PLK, wiedzieć, jak państwo są zorganizowani na miejscu. My wysyłaliśmy informacje do wszystkich gmin po to, żeby jak największą ilość mieszkańców mogła w tych spotkaniach uczestniczyć. Mówię, nie były one niestety na miejscu, nie było takiej możliwości, działaliśmy w ramach COVID-u, ale staraliśmy się to zrobić jak najlepiej. Te informacje są na stronach internetowych, chyba do tej pory <clears throat> działają te filmy, można na to wejść, zobaczyć, jak to wygląda. W każdej chwili mogą Państwo wejść, wpisując nazwę, wpisując studium prognostyczno-planistyczne, można tam wejść, zobaczyć, jak wykonawca opowiadał, co tam się działo, jakie były zadawane pytania. I te wszystkie pytania, te wszystkie sugestie były brane pod uwagę do wyboru wariantu, który był wybrany do dalszego projektowania. W tym momencie jesteśmy na etapie, gdzie my właściwie jako Urząd Marszałkowski przekazaliśmy dalej jakby realizację do zarządcy infrastruktury, czyli PKP PLK, która wybrała wykonawcę i wykonawca ma podpisaną w tej chwili umowę, czyli państwo właśnie z PKP PLK i projektują w dalszym ciągu teraz już na takiej bazie, no bardziej powiedzmy zaawansowanej, w dokładny sposób przebieg tej linii. W tym momencie zgłaszamy uwagi. Państwo zakończą swoją pracę, wytyczając, jak ta linia ma przebiegać i następnie będą kolejne dokumenty, czyli to, co wspomniałam już, decyzja środowiskowa, na etapie której przeprowadzane są właśnie zgodnie z prawem dalsze konsultacje z mieszkańcami. Tak ten proces inwestycyjny, no projekt będzie, tak, ale będzie on konsultowany w dalszym ciągu.
No ale to już projekt wtedy będzie. No właśnie, no to po co konsultacje?
Tak wygląda proces inwestycyjny ze strony prawnej.
Nie, no projekt będzie dopiero robiony, wstępny.
My tu nie robimy nic innego, jak działamy zgodnie z wytycznymi, które obowiązują w tym kraju.
Teraz jesteśmy po raz kolejny, informujemy i wykonawca nie jest tylko tutaj po to, żeby stać i mówić, że no tak to zrobimy, zabierzemy się i pojedziemy, tylko chcemy wysłuchać Państwa opinii i o ile to jest oczywiście możliwe, możemy tą linię jeszcze spróbować przesuwać w jakiś sposób, tak?
No właśnie.
O właśnie.
Po prostu warianty.
Próbujemy się słuchać Państwa głos i próbujemy to, ile to jest po prostu, mówię, możliwe, tak? Linia też pociąg nie będzie skręcał pod kątem prostym i musimy wziąć pod uwagę, że nie przebiega tylko przez Państwa gminę, ale przez kilka gmin. I żeby to zrealizować, chcemy no, jak najmniejszym uszczerbkiem oczywiście dla Państwa to zrealizować, no ale musimy to wypracować jakiś kompromis. I proszę mieć to na uwadze, dobrze? I oddaję głos wykonawcy. Jeżeli możemy, to <clears throat> chcielibyśmy po prostu zebrać Państwa uwagi i możliwie w ramach kompromisu je zaimplementować.
I teraz jakby pan wspomniał też o jakby dostępności infrastruktury i po co kolej komu jest potrzebna. No właśnie przez takie projekty następuje z powrotem aktywizacja kolei. Jeżeli pan doskonale wie, to w Chorzowie Siemkowicach w tym momencie stacja jest przebudowywana, tak?
Tak, wiem.
W związku z tym te połączenia znowu się pojawią, tak? Tutaj organizator transportu, marszałek też, ta linia powstaje po to, żeby aktywizować, tak?
No to po co kolejka?
Ja mieszkam akurat w miejscowości,
Ale z jakiegoś powodu ktoś ją zlikwidował parę lat temu.
kto likwidował parę lat temu linie kolejowe, no to trzeba byłoby ich zapytać, tak?
To ich pytajmy nas.
Bo ich podejście osób, które likwidowały, może patrzyły z inną perspektywą na przyszłość aktywizacji. Ja mogę powiedzieć pani, ja też mieszkam w miejscowości mniejszej, to jest Wieliczka i u nas też nikt nie chciał linii kolejowej, żeby powstała, żeby ją zrewitalizować. Obecnie Park and Ride jest zapchany na maksa, tak? I pociąg jest pełen, tak? Więc mówienie o tym, że w tym momencie wsiadają dwie osoby, jest krótką perspektywą, tak? Kolej powoduje aktywizację pewnych rejonów, tak? Ludzie chcą podróżować koleją, bo jest to środek po pierwsze szybszy i bezpieczniejszy, tak? I umożliwia regularne połączenia, więc aktywizacja i budowa nowych linii kolejowych ma sens, tak? I to studium wykonalności, które zostało wykonane, wskazało, że w tym obszarze budowa tej linii kolejowej ma sens, ponieważ będzie powodowała też aktywizację tych rejonów.
No jaki ma sens, jak jest kilometr dalej i 10 lat temu
Ale 10 lat temu, to było 10 lat temu, proszę pana.
Bo kto inny rządził.
10 lat temu,
To nie jest kwestia tego, kto inny
Tylko
10 lat temu
rządził.
tak pan zasugerował,
była
Nie.
tylko chciałam przypomnieć.
Tylko...
przystanek był zlikwidowany nie dlatego, że była inna władza, tylko ktoś inny rządził, tylko dlatego, że na przykład do Częstochowy siadały dwie osoby. A dlaczego? Dlatego, że każdy ma samochód, proszę pana, i każdy jeździ.
No to widać teraz w Chorzowie.
Ale czas się też zmienia właśnie teraz w drugą stronę, tak?
Nie zmienia się, nie zmienia się.
Środki publicznego transportu zyskują na popularności, tak? Ale odnoszę się do dalszej, do pana przebiegu, tak?
Wprowadzą samochody elektryczne i kurwa nikt nie będzie miał auta.
No bo odchodzimy od tematu, tak? Więc lokalizacja tego przystanku w studium wykonalności ma też sens, ponieważ
Samochód jeden
Nie.
ulica Częstochowska jest bliżej, to miejsce jest bliżej Siemkowic niż to, które wskazał pan przystanek osobowy, tak?
Nie jest bliżej, jest bliżej może 100 metrów, no powiedzmy, no.
Jest bliżej. Nie jest bliżej, jest dwukrotnie dalej.
Nie.
Tak.
Nie, bo możemy to zmierzyć, możemy iść i to zmierzyć. Możemy wsiąść w samochód i zmierzyć, ja panu udowodnię.
Możemy zmierzyć samochodem dowolnym jakby elementem pomiaru, tak?
Tak, tak.
Nawet na tej mapie ze skali widać, proszę pana, że to jest dwa razy dalej, tak? Poza tym ulica Częstochowska posiada już chodnik, tak? Popełniłem błąd, to przepraszam, ale z
No.
No to ze względu na chodnik,
tego co widziałem, chodnik jest, tak? Ale jest kwestia bliskości centrum też, tak?
koszt chodnika to jest 20 tysięcy.
Więc proszę państwa, jakby z punktu przebiega studialnego ten element został przeanalizowany, czyli ogólna dostępność do infrastruktury, tak? Więc nigdy nie będzie tak, że da się zadowolić 100% społeczności. Jednak ta linia w tym momencie powoduje to, że nie dochodzi do żadnych wyburzeń nieruchomości, tak? Można dyskutować, czy 200 osób w danym przystanku to jest dużo, czy mało, tak? Globalnie został wybrany ten wariant do dalszej realizacji. Oczywiście jakby to spotkanie jest informacyjne, ta ankieta nie jest po to tylko, żeby Państwo ją wypełnili, tylko żebyśmy my też usłyszeli jakby Państwa głos, tak? Na tym etapie nie jesteśmy Państwu w stanie zagwarantować, że zostanie zmieniony jakiś przebieg, tak? W tym momencie. Jednakże każdy głos, który się pojawia, Pana również, jest brany pod uwagę, ale my nie gwarantujemy zmiany, ponieważ ktoś wcześniej już na etapie studialnym robił wielokryterialną analizę, tak? Z którego wyszło, że ten wariant wydaje się być najbardziej korzystny z wszystkich parametrów, tak? No bo chce mnie pan złapać za słowo, jest najbardziej korzystny z wszystkich parametrów. Oczywiście punktowo, tak jak pan ma bardzo bliską nieruchomość, dla pana ten wariant jest najbardziej niekorzystny, tak? Tak samo dla osoby, która ma działkę w tym miejscu, zaraz ten wariant stanie się również najbardziej niekorzystny, tak? Nie jesteśmy w stanie zagwarantować, że wybrany wariant zadowoli wszystkich.
Sosjaków był po pierwsze droższy, po drugie wymagał wyburzenia kilkunastu albo kilkudziesięciu nieruchomości. Nie był wcale wariantem tańszym. Naprawdę sprawdziliśmy to pod każdym możliwym kątem, tak?
Nie było, że był tańszy ostatniego.
Sprawdzone to było, tak jak tutaj Państwo powiedzieli, pod każdym kątem była przeprowadzona analiza wielokryterialna i wybrany został ten wariant. Nieprawdą jest też to, że nie wiadomo, kiedy to zostanie wybudowane, dlatego że program jest określony, ma swój budżet. My mamy pieniądze w budżecie województwa, można to sprawdzić, wszystko jest dla Państwa dostępne, niczego tutaj nie ukrywamy. Informowaliśmy lokalną społeczność, informowaliśmy gminy, po to robiliśmy spotkania, teraz też się po to spotykamy. Wysyłaliśmy całą dokumentację do gmin, każdy miał prawo wglądu. To nie jest coś, czego nie będziemy zrobili. My jesteśmy zobowiązani jako województwo, wzięliśmy udział w programie, który ma swoje środki, który ma czas, który był przyjęty Radą Ministrów. To nie jest coś, co jest palcem na wodzie, tak? Dlatego są tak dokładne badania robione, tak dokładne analizy, żeby to zaprojektować w jak najmożliwy lepszy sposób, tak aby uniknąć możliwie najmniej kolizji z istniejącą zabudową.
Tu jest nasz przejazd.
Czyli zmiana opcji politycznej tego projektu nie zawiesi, tak?
Mamy nadzieję, że nie. Jest to bardzo zaawansowane. Mówię, tak jak powiedziałam, jest to przyjęte uchwałą Rady Ministrów. To był projekt, w którym zostały zaangażowane wszystkie samorządy na terenie kraju. My mamy też poważne środki w swoim budżecie na ten projekt przewidziane, już zapisane w budżecie, uchwalone. Można to zobaczyć. Budżet jest dla wszystkich dostępny. Poza tym wynika to również w strategii województwa, że chcemy tu utworzyć cały ciąg, bo to nie tylko są dwa kawałki, czyli Chorzew, Siemkowice, Wieluń, czy tutaj dalej Bełchatów, ale chcemy też ten środkowy ciąg wybudować ze środków, które są już mamy zapisane. Wiemy, że będziemy realizować dokumentację na kolejny odcinek, czyli cała południowo-zachodnia część województwa będzie połączona linią kolejową, co naprawdę poprawi i udrożni ten cały rejon, gdzie był do tej pory w ogóle odcięty od komunikacji kolejowej. Także to jest cały długi ciąg od Piotrkowa poprzez Bełchatów, przez linię 131, Chorzew Siemkowice do Wielunia. Także mamy cały ciąg komunikacyjny, otwieramy całą część województwa, co było do tej pory niemożliwe. I to nie są plany, które są, proszę Państwa, od dzisiaj. Ta linia była planowana dziesiątki lat temu. Naprawdę, można zobaczyć, dotrzeć do starych planów, gdzie w tym miejscu planowano linię kolejową, tylko nikt nigdy tego wyzwania nie podjął. My się tego podjęliśmy z całą wiedzą tego, że na pewno będą sprzeciwy, na pewno komuś się to nie będzie podobało.
A czy były teraz jakieś prognozy, czy ona dalej jest potrzebna właśnie?
No po to robimy cały czas badania.
No więc
Wie pan, mieliśmy taką linię do Łowicza. Wszyscy mówili, zamknijmy to, nie jedźmy tam, nie róbmy nic.
Ale
myśmy też podjęli to wyzwanie, zaangażowaliśmy się, zrobiliśmy projekt. W tej chwili linia do Łowicza jest drugą najbardziej obleganą linią województwa.
To według tych badań jakie tu obłożenie będzie? Ile ludzi według Was będzie
To wynikało z dokumentacji, ale z naszych
Trzeba było najpierw zrobić spotkanie, a później wyłożyć pieniądze na projekty.
Robiliśmy spotkania.
A z kim?
Robiliśmy spotkania.
Kiedy i z kim?
Na YouTubie.
Były spotkania, były informowane,
Ale wiecie Państwo,
proszę Państwa, była przesyłana informacja do gminy i do gminy były przekazywane dokumenty i dokumenty projektowe.
No dokumenty się zgadzają, tylko spotkania nie.
I było spotkanie informacyjne, tak jak powiedziałam. Taki został stworzony program, do którego zgodnie ze strategią województwa podjęliśmy wyzwanie i próbowaliśmy zrobić infrastrukturę.
Z tego co wiem, w Osjakowie były spotkania.
Takie samo jak dla Państwa.
Takie samo jak dla Państwa
To jest to samo spotkanie, dotyczy tej samej linii.
Tak.
To było jedno spotkanie 7 października.
No i dlaczego nie idzie, tylko idzie przez Siemkowice?
W ramach tego projektu To wcześniej ustalaliśmy, powiedzieliśmy, wynika to z analizy wielokryterialnej.
Nie dlatego, że wam było korzystnie jako przedsiębiorcy, jako wykonawcy.
To, co panu powiedziałam wcześniej, było droższe, wymagało wyburzeń.
Nie, tam się nie zgodzili mieszkańcy.
uniknąć, Wymagało wielu wyburzeń.
Jakby panie Łukaszu pokazał, że mamy linię kolejową, to ile od osi będziemy potrzebować działki z jednej i z drugiej strony, jako minimum.
To minimum, tak?
To też zależy, bo właściwie no ja jeszcze tylko dopowiem, ale to pan Łukasz już szczegółowi, że to zależy na pewno od tego, czy to idzie w nasypie, czy w wykopie, bo to jest pas kolejowy, natomiast tutaj pan Łukasz już bardziej...
No dokładnie, jakby ten pas jest zmienny, tak? Jest uzależniony od tego też, czy jest droga, tak? Czy to jest nasyp, czy to jest przekop, tak? Bo wtedy powstają rowy, tak? Które zapewniają odpowiednie odwodnienie linii kolejowej i przyległego terenu, tak? Więc ten pas jest zmienny, tak? Ale
załóżmy, ale to może inaczej, tak żeby też ludzie jeszcze łatwiej to mogli zobaczyć, to tak, jak mamy zupełnie prosty odcinek, że to jest jakby po prostu na prostym idzie ta linia, to jest...
Ile kupicie? 10 metrów, 15?
To jest To jest pas około 20-metrowy, tak?
No pytanie jest proste.
A co zrobić z resztą? Jak zostanie 10 metrów?
I nie będzie dojazdu, nie?
No,
Znaczy, tak jak powiedziałem, dojazd do każdej nieruchomości tej podzielonej zostanie...
No ale co pan z tym zrobić później?
Tu już trzeba się odwołać jakby do ustawy o transporcie kolejowym, tak? Która mówi o tym, że w momencie, kiedy powstają tak zwane, to co pan mówi, taki skrawek, tylko mówimy o naprawdę jakimś skrawku, tak?
Słucham.
To jest tak zwana resztówka, ona też podlega jakby odszkodowaniu, tak?
To jest jakby rozpatrywanie.
Ale mówimy o naprawdę resztówce, nie mówimy o tym, że komuś zostaje 20 metrów i on to uznaje za resztówkę, tak?
Mówi, że nie będzie pan półtorej godziny dojeżdżał, ale właśnie tą linię budujemy po to, żeby ludzie nie wyjeżdżali z miejscowości, w których mają domy, w których mają życie, w których mają rodziny, po to, żeby się przenosić do innej miejscowości, bo szukają pracy, szkoły, szpitala i lepszych warunków życia. Tylko po to, żeby można było wsiąść w pociąg i dojechać. Ja mieszkam w Łodzi. Ja mieszkam 12 km od centrum, gdzie pracuję. Pan ile jadę? Godzinę samochodem.
No, a ja jadę do Częstochowy 40 minut.
I komunikacją miejską jadę 50
A ja do Łodzi jadę godzinę i mieszkam na wsi.
A robimy
A pani mieszka w mieście i pani też jedzie godzinę do centrum.
Tak, i robimy to, przepraszam, robimy to po to, żeby cała zachodnio-południowa część województwa, wszyscy mieszkańcy zlokalizowani, od Piotrkowa, poprzez Bełchatów, poprzez Chorzew Siemkowice, do Wielunia, dalej do Wrocławia, mieli możliwość komunikowania się i mieli możliwość przejechania transportem pewnym, bezpiecznym, stałym transportem publicznym. Nie każdy jest młody, nie każdy ma samochód, nie każdy jest w stanie pojechać i wynająć sobie gdzieś mieszkanie, czy nie ponosić takie koszty. Mogę kupić sobie bilet stały i pojechać bezpiecznie do miejscowości, gdzie chcę, do pracy, do szkoły, na studia. I w takim celu my to budujemy, po to, żeby ta linia była użyteczności publicznej dla całej zachodnio-południowej części województwa. To, co mówiłam wcześniej, w tym momencie jesteśmy w przeddzień transformacji całego okręgu bełchatowskiego. Za chwilę zajmiemy, za chwilę zostanie tam wyłączona odkrywka. Co ci ludzie mają ze sobą zrobić?
Proszę panią.
Jak mają dotrzeć, jak mają się z tego regionu, jak mają się z tego regionu wydostać? W tym momencie nie ma takiej możliwości.
Dlaczego?
Połączenia autobusowe są likwidowane. Województwo w tej chwili też wychodzi naprzeciw. Jesteśmy pierwsi w kraju, który robimy tak zwane połączenia dojazdowe. Kupujemy tabor autobusowy i mało tego, robimy taki projekt, którego nikt jeszcze nigdy nie zrobił, gdzie na bilecie kolejowym mogę pojechać autobusem, który poczeka i dojedzie na pociąg i dalej mogę kontynuować pociągiem taką podróż. Robimy wszystko po to, żeby ich integrować i transportowo, i komunikacyjnie, i biletowo, i rozkładowo transport. Tak, żeby nie trzeba się było opierać na tym, że ktoś ma zasób, bo ja mam samochód, ja mam możliwości. Nie wszyscy mają takie możliwości.
Chcielibyśmy, żeby mimo wszystko, mimo że pan uważa to za stratę czasu, jednak Państwo pochylili się nad tą ankietą i jeżeli Państwo mają jakieś
Na walnik przeznaczyć.
Pan na przykład tak jak chodnik, no to jest...
uwagi do przedstawionego projektu na tym etapie zaawansowania prac, to proszę po prostu wyrazić tą opinię, tak? No bo Państwo w tym momencie wyrażają opinię, to proszę je też również do nas przekazać, tak żebyśmy my mogli to zebrać w całość i potem się do tego ustosunkować, tak?
No piękne.
Na pewno nie jest też tak, że to są pieniądze, które możemy, że nie robimy linii, to będziemy budować w tym momencie inną infrastrukturę. Możemy o nią zabiegać. To, co jesteśmy w stanie wokoło linii kolejowej, na terenie kolejowym, to oczywiście zgodnie z Państwa sugestiami postaramy się wybudować. Natomiast mówię, to nie jest też takie proste, jak tutaj słyszę już głosy, to nie róbmy tego, zróbmy co innego. Każdy ma swoje kompetencje, Urząd Marszałkowski, powiat, gmina, wiemy, jak to wygląda i w ramach tych kompetencji próbujemy działać i rozbudowywać infrastrukturę tak, żeby ten region mógł mieć lepszy rozwój, lepszy dostęp do transportu i do kolei, i do mobilności.
Też tak widać, tylko zamulone wszystko.
I staramy się to zrobić jak najmniejszym kosztem. Jeżeli trzeba, prosimy w ankietach wpisać, że brakuje jakiejś infrastruktury, że proponujecie Państwo zmiany, ewentualnie to, co mówiliśmy, chodniki, drogi, będziemy to wszystko brali pod uwagę.